W jaki sposób Jezus, Syn Boży, objawia się światu? Dzisiaj w Święto Chrztu Pańskiego ponownie jesteśmy nad Jordanem i widzimy, że świadectwo o Jezusie daje sam Bóg Ojciec w Duchu Świętym. Widzimy znak, stępującego w postaci głębicy Ducha Świętego. Słyszymy głos Ojca: To jest mój syn umiłowany. To jest takie mistyczne, bezpośrednie świadectwo Boga. O swoim Synu Jezusie Chrystusie. Takie doświadczenie duchowe, głębokie, mistyczne najczęściej dzieje się podczas modlitwy. Na jakimkolwiek byśmy nie byli etapie modlitwy, czy w jakimś bardzo zaawansowanym, czy nawet najprostszym. Modlitwa jest stworzeniem Bogu takiej przestrzeni, w której On może mówić do naszego serca, mówić do naszej duszy i przekonywać właśnie o tym, że Jezus jest moim osobistym Zbawicielem, jest mesjaszem.